Dzień dobry, witam bardzo na moim kanale MiloszPrzyroda. Jak widać, to tam kosi właśnie kombajn John Deere, pole właśnie. I tak, zapraszam do oglądania. Jeszcze zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału MiloszPrzyroda i jeszcze do zasubskrybowania Miłosz Samoloty, Miłosz Lego i Miłosz Kasa. Wszystko będzie pod filmem. Dziękuję bardzo i życzę miłego oglądania. I się skrył za budynkiem, ale zaraz będzie wyjeżdżać. To więc musimy się pospieszyć, aby go złapać, bo inaczej to może być katastrofa, bo jeżeli go nie złapiemy, no to może być katastrofa. A więc dlatego szybko idziemy. I mamy powiększenie 10. Widać go. Nawet nie musi być chyba. No nie, musi być trochę na powiększeniu. Więc tak. Napiszcie w komentarzu w ogóle, jaki jest wasz ulubiony traktor. Jeżeli John Deere, przypnę wam serduszko, a jeżeli jakiś inny, to niestety nie dam wam serduszka.
Przepraszam za to, ale tak jest trudno tak trzymać inną ręką telefon. Widać, że wysypuje pszenicę lub owies. Do końca nie jestem pewny. A tu jedzie drugi traktor. Traktor tam do tej kombajnu. To też jest John Deere. Dziękuję, dziękuję za oglądanie mojego kanału MiloszPrzyroda. Widzimy się następnym razem.